Początek. Żyjemy w pięknym świecie. Tylko spójrz na otaczające cię niezwykłości. Zobaczmy, co o początkach tego piękna mówi nam Biblia. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Usunął ciemności i powiedział: Światło! Nazwał światło dniem, a ciemność nocą. Dzień pierwszy. Gotowe! Następnie utworzył przestrzeń oddzielającą wody na górze od wód na dole. Nazwał ją niebem. Dzień drugi. Gotowe! Bóg zebrał całą wodę w jedno miejsce i ukazała się sucha ziemia. Tę ziemię nazwał lądem, a wodę morzem. Następnie stworzył rośliny. Trawę, zboże, drzewa. Dzień trzeci. Gotowe! Potem Bóg stworzył światła na niebie. Słońce na czas dnia, księżyc na czas nocy oraz gwiazdy. Dzień czwarty. Gotowe. Bóg stworzył też ryby, aby pływały w wodach i ptaki, aby fruwały na niebie. Niech rodzą się wam dzieci, powiedział im. Napełnijcie świat pluskiem i śpiewem. Dzień piąty. Gotowe. Następnie Bóg stworzył zwierzęta. Hodowlane, dzikie i wszystkie te, które pełzają po ziemi. Jeszcze tylko jedno stworzenie, rzekł. Najbardziej wyjątkowe ze wszystkich. Bóg stworzył więc na swoje podobieństwo mężczyznę i kobietę. Niech rodzą się wam dzieci, powiedział. Kierujcie tym światem. Dbajcie o ryby, ptaki i zwierzęta. Dzień szósty. Gotowe. Czy zwierzęta były najbardziej wyjątkowymi z Bożych stworzeń? Tak czy nie?
W końcu Bóg spojrzał na wszystko, co stworzył i powiedział: To jest naprawdę bardzo dobre. Zatem siódmego dnia odpoczął i uczynił ten dzień wyjątkowy. Dzień siódmy. Gotowe. Bóg był zadowolony z tego, co uczynił i odpoczął siódmego dnia. Prawda czy fałsz? Początek.